Muzeum Archeologiczne w Krakowie jest to jeden z najstarszych tego typu obiektów w Polsce, założony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku. Posiada w swoich zbiorach około osiemset tysięcy eksponatów. Dzisiaj w podróżach Roberta zabieram Was do Muzeum Archeologicznego w Krakowie, które znajduje się niedaleko Wawelu. I teraz przechodzimy przez Planty Krakowskie. Za dokładnie dwadzieścia metrów, trzydzieści, będziemy już wchodzić do muzeum. Jest niedziela. W każdą niedzielę Muzeum Archeologiczne oferuje darmowe wejścia. Będziemy wchodzić do Muzeum Archeologicznego, które jest na ulicy Poselskiej trzy. Tak wygląda wejście, które jest za mną w tej chwili. Wchodzimy teraz do Muzeum Archeologicznego. Tablica informacyjna informuje o godzinach otwarcia. Jest niedziela, więc dzisiaj kasa jest nieczynna, ponieważ wejście jest darmowe. Przechodzimy przez przepiękny ogród, który jest przed muzeum. I tutaj takie małe wejście niepozorne. Będziemy wchodzić do środka. Widać tutaj, jak blisko jest Wawel od muzeum. Dosłownie pięć minut na piechotę. Pierwsza sala to sala eksponatów egipskich. Wewnątrz tej drewnianej figury były szczątki prawdziwego ptaka owinięte w płótno. Jest tak ciemno, że nawet oczami trudno cokolwiek zobaczyć, a przeczytać podpisy to nawet mowy nie ma. Pieniądze rzymskie z różnego okresu Cesarstwa Rzymskiego. Tutaj jest fragment całunu grobowego z drugiego wieku naszej ery, a tutaj w gablocie różnego rodzaju amulety egipskie, bo jesteśmy w sali egipskiej. Tu ciekawe, pojemnik na perfumy, bransoletki i wisiorki z kości oraz szpilki z kości. Jest jeszcze lusterko, ale to lusterko jest niewypolerowane, więc nic się nie odbija. Tutaj jest sarkofag tancerki. Widzę, że jest to z drewna trumna i owinięta mumia w bandaże.
Instytut Krem Kryminologii w Krakowie badał te szczątki i zrekonstruował przypuszczalną twarz kobiety. Tak to wyglądało na podstawie zdjęć rentgenowskich i kości, jakie udało się na rentgenie zobaczyć. Tutaj mamy następną rekonstrukcję twarzy, jak to wyglądało i jak mogła wyglądać ta kobieta, gdy żyła. Jesteśmy w sali egipskiej, ale tu jest zakamuflowana w piwnicy kolekcja peruwiańska. Tego nikt nie zauważy. Widzę, że ludzie, którzy byli przed nami, po prostu poszli dalej, bo nikt nie spodziewał się, że tu można zejść. A tu jest przyjemnie. Już jest lepiej oświetlone wszystko. Same podziemia są bardzo interesujące, te piwnice. To pewnie jedyne miejsce, gdzie mogę sobie zrobić selfie, ponieważ jest troszkę światła. Ale jak tylko zagłębię się troszkę dalej i chcę zobaczyć jakieś artefakty, no to jest za ciemno, nawet żeby zrobić krótki filmik. Rzeczywiście to już nie europejskie ani afrykańskie, ale amerykańskie dzieła sztuki z Peru. Tu jest mapa, gdzie znaleziono te wykopaliska w Peru, jaka była chronologia, ale tutaj nie będę tego czytał, bo jest to za dużo. Można zatrzymać stop klatkę i poczytać sobie, jeśli ktoś jest zainteresowany. Ta kolekcja była stworzona przez polskiego naukowca Władysława Krugiera i jego ekipę, który był w Peru w dziewiętnastym wieku. Przykłady różnego rodzaju pisma na kamieniach, na tabliczkach glinianych oraz ciekawe płaskorzeźby. Bardzo fajna mapa. Tutaj mamy mapę Krakowa i okolic, stanowiska archeologiczne. Naciskamy w tej chwili paleolit, czyli aż do dwadzieścia tysięcy lat przed naszą erą, gdzie są stanowiska, gdzie ludzie żyli. Teraz jedziemy dalej, neolit, wciśnij. Neolit. Dobrze, dalej. Epoka brązu. Epoka brązu w Krakowie, dalej.
Epoka żelaza.
Epoka żelaza jest teraz, wciśnij.
Epoka żelaza.
Tu, wczesna, teraz jest późna epoka żelaza. No i wczesne średniowiecze.
Żeby zapamiętać te nazwy i jak były umiejscowione w czasie, no to tutaj pokażę, jak to wyglądało. Wchodzimy w lewo i patrzymy, jak dawniej wyglądali ludzie, ich wzrost i postura. Coś to wygląda bardzo tak nieprzyjemnie. Nie był za wysoki, ale krępy. W tej sali ułożone jest wszystko chronologicznie, od najstarszych y, czasów siedemdziesiąt tysięcy lat aż do y, nowożytnej epoki. Na początku były krzemienie jako podstawowe narzędzie obróbki. To był kamień łupany. Potem ten kamień, krzemień był coraz bardziej obrabiany, coraz dokładniej. Był tak dokładnie obrabiany, że można było z niego zrobić groty strzał. Później można było kamienie aż wygładzić. To była epoka kamienia gładzonego. W tych czasach najstarszych, siedemdziesiąt tysięcy lat temu, takie zwierzęta żyły mniej więcej w Polsce, na terenach Polski. Potem mamy dwadzieścia jeden tysięcy lat temu, przed naszą erą, żyły mamuty, nosorożce. Mamy sześć tysięcy osiemset lat, pięć tysięcy lat, trzy i pół tysiąca i tak dalej, i tak dalej. Dochodzimy teraz do krzemienia, który był już obrabiony bardzo dokładnie. Ta siekiera jest po prostu tak wygładzona, jak żelazna w dzisiejszych czasach siekiera. Tutaj mamy siekierę już z brązu, czyli dochodzimy do epoki brązu i ozdoby z brązu oraz miecz z brązu. Nie za duży. Ja na początku myślałem, że to sztylet. I tutaj zwierzęta, jakie były siedemset lat przed Chrystusem na ziemiach polskich. dwieście pięćdziesiąt lat, sto sześćdziesiąt lat. Ale to już zwierzęta takie, jak teraz żyją. Przechodzimy powoli, tutaj dalej mamy epokę brązu i przechodzimy powoli do epoki żelaza. Tu jest miecz żelazny, ostrza i groty, y, żelazne groty włóczni, sprzączki do pasków z żelaza. I tu już i mamy epokę żelaza.
która jest coraz bardziej rozwijana i coraz dokładniejsza. Groty strzał. No i zaczynają się miecze i topory już z żelaza, które były bardziej twarde i mocne niż te z epoki brązu, dlatego kto miał technikę wypalania żelaza, wygrywał w czasie wojen. Olbrzymie naczynie do trzymania zboża. I mamy salę, gdzie jest pokazane zdobywanie pożywienia za y, czasów neolitu i nowszych, od siedemdziesięciu tysięcy lat. Na początku to były tylko kije, gdzie na końcu kija były albo kamienie zamontowane, albo też kule z kamienia, które można było wyrzucać, czy też okładać zwierzę. dwadzieścia jeden tysięcy lat temu już pojawiły się pierwsze łuki, które były rozwijane później coraz bardziej. Pióra z ptaków były montowane na lotkach, a groty były jeszcze z kamienia, z krzemienia. pięć tysięcy trzysta lat przed naszą erą. Siekiery, gdzie koniec był siekiery kamienny. Głownia. trzy i pół tysiąca lat temu tak to wyglądało. Około dwa tysiące lat temu ludzie się w skóry zwierzęce ubierali. siedemset lat temu już te narzędzia były bardziej dopracowane. No i dwieście pięćdziesiąt lat temu zaczęto już uprawiać rolnictwo. I tutaj mamy to powbijane w deskę metale, na których się zboże odczepiało od ziarna. sto sześćdziesiąt lat przed naszej ery już mamy radła i narzędzia do uprawiania roli. No i tysiąc lat naszej ery to już rzeczywiście średniowiecze, gdzie to wszystko było już dobrze rozwinięte. I był handel solą w Krakowie jako jedno z bogactw krakowskiej ziemi. Oczywiście wydobywane w Wieliczce. To chyba jedna z najciekawszych sal. Tak żyli ludzie siedemdziesiąt tysięcy lat temu. I przejdę tutaj, pokażę, jak to wyglądało dwadzieścia jeden tysięcy lat temu. Chyba porządnie byli ubrani. No to musiała być jakaś epoka lodowcowa. siedem tysięcy lat przed naszą erą, ale tutaj byli dosyć mali ludzie.
Trzy i pół tysiąca lat. O, tutaj to ja widzę już bardziej średniowiecze. siedemset lat przed Chrystusem, dwieście pięćdziesiąt lat, sto sześćdziesiąt lat. No tutaj jest ciekawie. osiemset lat naszej ery. No, to tutaj jest średniowiecze, tysiąc lat. Już Polska jest państwem, tysiąc trzysta lat. No i zobaczymy, jak to ich gospodarstwo wyglądało, jak mieszkania, jak żyli. Tutaj chaty, musimy pójść do takich chat, do jakiegoś skansenu, żeby to zobaczyć na żywo, bo na razie to widzimy tylko na makietach. O, do dzisiaj się tak buduje z beli domy. A można podpatrzeć, jak się buduje dzisiaj domy, bo to niewiele się różni. Co prawda wraca z powrotem krycie strzechą, tak jak tutaj jest. No i zagrody dla zwierząt. Bardzo ciekawa sala. To jest chyba najciekawsza sala. Można spokojnie sobie popatrzeć i porównać wzrost tych ludzi, jak te obejścia wyglądały, jak się budowało dawniej domy. Zauważyłem, że najciekawsze było jeszcze przede mną, czyli jak życie wyglądało za czasów jaskiniowców. Porównam sobie teraz, jak jest wzrost mój w porównaniu z dawnymi czasami. Ja mam metr siedemdziesiąt dwa, więc tutaj sześć tysięcy osiemset lat temu to w porządku. Byłbym dosyć wysoki, ale tutaj ten neandertalczyk, to tak wygląda, jak to był neandertalczyk. On ma siedemdziesiąt tysięcy lat temu żył. Zobaczmy tutaj, jak to jest w porównaniu z innymi. Cofam się tyłem, żeby można było zobaczyć, jak ludzie dawniej wyglądali w porównaniu z dzisiejszym człowiekiem przeciętnym. O, to widzę, że ktoś się alarm włączył. Nie można podchodzić za blisko. Czasy słowiańskie. Światowid. Głowa, twarze na cztery strony świata skierowane.
Wymiana surowca. Na początku dwadzieścia jeden tysięcy lat temu to były krzemienie. Potem pięć tysięcy trzysta lat temu dalej krzemienie i jak to wszystko w Europie handlowało się za dawnych czasach wymianą materiałów i surowców. Epoka kamienia i brązu, siedemset lat przed Chrystusem, epoka brązu i szlaki wymiany handlowej. dwieście pięćdziesiąt lat przed Chrystusem. To już kamienie szlachetne. Można zobaczyć bransolety szklane, bursztyn. Już sto sześćdziesiąt lat za czasów Chrystusa pełną parą była wymiana handlowa skóry, gdzie w Polsce były popularne. No i miód, który tutaj widzę, plaster miodu. A płaciło się monetami. Tysiąc lat już w naszej ery. No i epoka żelaza, miecze żelazne. tysiąc trzysta lat naszej ery. Przechodzę przez tą salę bardzo ciekawą, gdzie są pokazane, jak dawniej chowano ludzi i z czym. O, kopiec. Czy to kopiec Kraka? Czy jakiś inny? Bardzo ciekawy pomysł, bo można sobie pooglądać na telewizorze, a potem nawet dotknąć, jak wyglądają takie formy do wytapiania brązu. Także w każdej szufladzie jest coś ciekawego. O, temperatura wypalenia żelaza tysiąc dwieście stopni. No i tutaj jest też ruda żelaza. Czy też wytopione żelazo, bym raczej powiedział. Nie, łupka żelaza, czyli po prostu to, co się wydobywa z ziemi, a potem się wytapia z tego żelazo. No i mamy naczynia. Nie naczynia, tylko żelazne groty, siekiery. No i teraz można zobaczyć, jak się wypala ceramikę w specjalnym piecu i w jakiej temperaturze. osiemset do dziewięciuset stopni Celsjusza.
Jedna z ciekawszych sal, gdzie można spędzić troszkę czasu i poznać, w jaki sposób wyrabiano naczynia, żelazo, ozdoby. Można tutaj spędzić jakieś pół godzinki, żeby prześledzić każdą z możliwych produkcji, a potem sobie otworzyć szufladkę i dotknąć takiego krzemienia lub żelaza wytopionego w piecu. Wchodzimy do sali, gdzie były grobowce. Widzę, że nie tylko mieli w Wielkiej Brytanii, ale u nas w Polsce też były monumentalne grobowce z kamienia, z epoki kamienia. Tak, dzięki grobowcom, gdzie chowali ludzi razem z narzędziami, z uzbrojeniem i z innymi rzeczami. Dzisiaj możemy te wszystkie rzeczy odkopać i zobaczyć, jak kiedyś ludzie żyli, jakie mieli ozdoby, jakie mieli narzędzia i czym się zajmowali. Ale wchodząc do takiego lasu i widząc coś takiego, no nie pomyślałbym nigdy, że to jest taki grobowiec duży. W taki sposób chowano Słowian. Zabytki śródziemnomorskie, czyli z rejonu Morza Śródziemnego. Marmur z Damaszku. No to Włochy, to od razu widać, że to Włochy. Mumia chłopca z drugiego wieku przed naszą erą. To nawet nie musi być podpisane, bo to wiadomo, że to jest Grecja. To od razu się kojarzy te amfory z Grecją. Dalej Grecja. Lampki oliwne. Pismo klinowe. Cegły gliniane z pismem klinowym. Szósty i piąty wiek przed naszą erą. No, przeczytać to, to jest dosyć trudno. Bardzo fajny, fajny sklepik z pamiątkami i z książkami o życiu Słowian i faraonów.
Wrażenia są pozytywne po tym muzeum. Spędziliśmy tutaj godzinkę, ale myślę, że można by było spędzić śmiało dwie godzinki, jakby człowiek chciał dokładnie pooglądać wszystko.
Więcej spędziliśmy. Do czwartej.
No, no żona, żona mówi, że więcej. To rzeczywiście dwie godzinki, to czas szybko poleciał. Naprawdę było co oglądać i jakby chcieć pooglądać wszystkie te audiowizualne rzeczy, zobaczyć, jak było wytapiane żelazo, jak były gliniane naczynia robione, jak były ozdoby robione, to rzeczywiście można by spędzić dużo więcej czasu. To muzeum jest bardzo blisko Wawelu, którego, który za mną widać nawet. Jeszcze na koniec przelecę nad ogrodami Muzeum Archeologicznego i widok na Wawel planty obok. Polecam od razu przejść na Wawel po zwiedzeniu tego muzeum. Dosłownie jest to pięć minut na piechotę. Zapraszam do oglądnięcia mojego filmu o Wawelu, który jest na YouTubie. Dziękuję za oglądnięcie filmu do końca. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę, a jak chcesz zobaczyć następne filmy, włącz subskrypcję i dzwoneczek. Proszę też o komentarze, to pozwoli poznać opinię o moich filmach. Jeśli macie znajomych o podobnych zainteresowaniach, to proszę też, aby im udostępnić ten film. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do ponownego oglądania innych moich filmów.